No i co? Stało się jak się stało, tak jak zawsze. Inaczej być nie mogło. Jeżeli Falcons przegrywa, to co trzeba zrobić? Trzeba kupić kogoś nowego. No i plotki okazały się prawdą. Sami wiecie, bądź nie wiecie, ale raczej wiecie, jak Falcons sobie poradziło na tegorocznym majorze. Chujowo. Ale to nie ich wina. To wina tego, że po prostu mieli za tani skład. 10 milionów dolarów? Kurwa, weźcie. Posadzili biednego Magiska na ławce. Może nie był jakiś tam, wiecie, fenomenalny, ale czasem potrafił zagrać naprawdę spoko. Wiadomo, Magisk nie jest jakiś najlepszy na świecie, aczkolwiek trafiały mu się całkiem dobre mecze, gdzie to on właśnie musiał ratować wszystkich i cały ten skład warty, przypominam, 10 milionów dolarów. No ale dobra, no sprzedali go, znaczy jeszcze go nie sprzedali, ale posadzili go na ławce i kupili kogo? Kyousuke. Tak jak były ploteczki, że posadzą właśnie, na początku miał być TeSeS posadzony, ale zobaczyli, że zaczyna po prostu strzelać, no to stwierdzili, że dobra, on strzela, to bierzemy kogoś, kto mniej strzela. No to wzięli Magiska. Jak oni to poukładają, nie mam zielonego pojęcia. Tak naprawdę to jest wszystko jakbym, nie wiem, odpalił sobie FIFA 25, znaczy teraz to jest EA FC 25, nieważne. Dostał, nie wiem, coinsy skądś tam i kupił sobie, nie wiem, Messiego, Ronaldo, Lewandowskiego i Neymara i wszystkich innych i po prostu próbował to wsadzić do składu, a to tak się kurwa nie da, no. Tak serio to w ogóle nie będzie miało zgrania ani niczego. Jedynie, że masz fajne nazwiska i no i tyle. Ja mówiłem już raz w odcinku z G2, że każdy może sobie kupić wypasiony skład, ale żeby zrobić drużynę ze składu, to trzeba się postarać. A jeżeli kupisz parę gwiazdeczek, albo cały skład masz z gwiazdeczek, no to życzę powodzenia, bo posiadanie takiego składu to dosłownie jest PSG z piłki nożnej, tylko że w CS-ie, gdzie po prostu wydają kupę kasy, szejkowie arabscy się spuszczają tylko po to, żeby po prostu mieć najlepszych graczy na świecie obecnie. A co z tego mają? No jak na razie to nic. Tylko lekko mogę powiedzieć, że nic. Może im się to niedługo zwróci, kto wie, może z tym Kyousuke nagle zaczną rozpieprzać każdego, nagle Vitality upadnie, a może zamiast kupywania Kyousuke powinni kupić cały skład Vitality. Nie wiem, może to by było rozwiązanie, no bo naprawdę kupywanie ciągle, ale naprawdę ciągła zmiana graczy. Dopiero kupili niko. Niko odszedł z G2. Dobra, spoko, jest nowy skład, coś tam, coś tam, nie wychodziło. Kupili m0NESY'ego zamiast Dextera. Okej, dobra, fajna zmiana, w sensie zależy dla kogo fajna. Dobra, zaczęli coś grać, tu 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 i dupa. I teraz posadzili Magiska i pierdolnęli Kyousuke. Nie zdziwię się, naprawdę się nie zdziwię, jak zaraz zostanie zmieniony TeSeS, zaraz zostanie zmieniony kyxsan i tak naprawdę nic nie zostanie z tego składu, który był na początku roku, co nie? Że, nie wiem, <laughs> mam taką teorię, że pewno do końca tego roku to jeszcze zrobią jedną zmianę. Raczej to jest mało prawdopodobne, no bo już to by musieli naprawdę nie mieć w ogóle oleju w głowie, żeby takie głupoty robić, aczkolwiek po nich się można spodziewać wszystkiego. Ale wracając jeszcze do samego Kyousuke, to uważam, że strasznie dziwny kierunek sobie obrał, bo znaczy wiadomo, jest młody i ma szansę zarobić, no to spoko, też bym poszedł i później nie wiadomo, no może tam pograć rok, dwa, a później jeszcze ma przed sobą całą karierę, więc może sobie jeszcze na spokojnie pograć, tylko właśnie pytanie jak z hejtem.
Bo Falcons jest bardzo nielubiany, a tak młody zawodnik, który może zostać po prostu hejtowany i jebany tak naprawdę na każdym kroku, może tego nie wytrzymać psychicznie. Wiemy, że tam pracują jacyś psycholodzy i tak dalej, może jakiś psychiatra jest, nie wiem. No ale uważam, że to jest strasznie słaby kierunek, bo jeżeli chodzi o inne aspekty poza zarobkiem, to wybrał źle. Chociaż jeżeli patrzymy na Falcons nie tylko z Majora, ale przez ten okres troszeczkę wcześniej, jak na przykład doszli do finału i grali z Vitality, no to skład mocny. Doszli do finału, walczyli z Vitality, nawet mogli wygrać. To, że nie wygrali, to po prostu strollowali ten mecz i to tylko ich zasługa. Zonic sobie musiał włosy wyrywać z głowy znowu. I też tak sobie myślę, czy na pewno Kyousuke da radę, bo wydawanie kupę kasy, tam były plotki, że 2 miliony dolarów, później ktoś tam właśnie z Falcons chyba, jakiś tam przedstawiciel, nie wiem, nie znam chłopa, powiedział, że te plotki to są nieprawda, że kwota jest, którą podał Overdrive, za duża, nawet nie jest bliska temu, więc nie wiadomo, ale wiadomo, jak to jest. Oni mogą po prostu kryć sobie plecy, żeby nie być większym pośmiewiskiem. Ale no dobra, co z tym Kyousuke? Chłopak tak naprawdę no, na swoim poziomie wymiata. Nie ma co ukrywać. To jak oglądałem jego klipy, czy pewno wy widzieliście jego jakieś tam akcje najlepsze, czy coś takiego, to chłop jest one tap machine. Już znaliśmy takiego jednego gracza. No ale on nie skończył za dobrze. No i wszystko ładnie, pięknie. Dobrze strzela, wiecie, jakiś tam movement, crosshair placement, chyba tak to się nazywa. Ale tak naprawdę to nigdy go nie widzieliśmy na takim top tier 1. Nigdy go nie widzieliśmy. I branie gracza, który kręci się tam takim, nawet nie wiem, czy to jest tier 3, nawet nie wiem, na jakiej oni są pozycji. Poczekajcie, sprawdzę. Tak patrzę i widzę, że w rankingu Valve mają 38 miejsce, a w rankingu HLTV 54. No, daleko jest od takiego tier 1. I tak sobie patrzę te mecze, z kim oni grali, to z takich ciekawszych, no to widzę ENCE, no ale ENCE to nie jest już ten sam skład co kiedyś. Monte to jest z 12 maja. O kurde, z Monte to nic nie zostało, ale dobra, to nie jest odcinek o nich. I tak naprawdę to nie wiem, 500 z rzekomym odpałem. Tak szczerze mówiąc, naprawdę, nie widzę tu jakiegokolwiek teamu, który mógłby być jakimś tak naprawdę ciężkim rywalem dla Spirit Academy. Bo wiadomo, na przykład pokonali 3 maja OG, które było na Majorze. No i to jest, wiecie, wow, byli na Majorze i w ogóle. Ale OG samo w sobie leży na właśnie podobnym poziomie tak jak oni, bo oni też tam są na takim 36, 32, zależy, na który ranking patrzymy. No i teraz biorąc pod uwagę, że gościu wymiata i kręci chore liczby na właśnie takim tierze 3, no zależy po prostu, z kim gra, co nie? No to nie możemy tak naprawdę wywnioskować, jak on sobie będzie radził na tym tier 1, no bo wiadomo, że pomiędzy takim 40. miejscem w rankingu HLTV, a między drugim, trzecim, czwartym, piątym, już nie mówię o pierwszym, ale mówię o takich trzecich, czwartych, piątych bardzo solidnych drużynach, to naprawdę jest ciężko. I zastanawiam mnie tylko to, że jeżeli nawet uda im się jakoś poukładać ten skład, wiecie, to też nie jest proste, bo oni tam teraz mają problem taki, że przychodzi Kyousuke, który grał pozycję kogo innego i oni teraz muszą to tak ustalić i tak poustawiać, że teraz chyba Kyxsan będzie ustawiony na kotwicę, a kiedyś grał na kotwicy, no i nie szło mu to za dobrze. Więc bardzo mnie to ciekawi, Jak oni to ułożą, żeby to po prostu miało ręce i nogi, bo tak jak już mówiłem, kupić to jest żaden problem. Masz pieniądze i kupisz, spoko, ale żeby to utrzymać i żeby to jakoś złożyć, żeby to w ogóle działało, to już jest całkowicie inna bajka i dla mnie to jest w ogóle bez sensu. Ja rozumiem, że wiecie, to może być jak z m0nesy'm, że chłop sobie gra tam w akademii, tak jak na przykład m0nesy grał w tym Navi Junior i G2 wyłożyło na niego pieniądze i on przyszedł i od razu napierdalał, co nie? Ale nie wiadomo, czy tak będzie z Kyousuke, no bo żeby się tak trafiło, to naprawdę musi mieć szczęście. Jeszcze jak G2 się to opłaciło, nie dość, że wygrywali jakieś z nim turnieje czy coś, to jeszcze zarobili na nim kasę, ale nie wiadomo, jak to będzie z Falcons, bo uważam, że spoko, jest to talent, ale żeby wydawać tyle na niego kasy, to według mnie przesada, bo za tyle kasy to ja bym sobie życie ułożył, ale to już mniejsza ze mną. To chodzi o to, że za takie pieniądze mogliby kupić kogoś, kto jest pewny. Ja tu nie mówię o żadnym, nie wiem, Ropsie albo takich tych, co grają w Vitality albo w mouz, czy coś takiego, ale naprawdę za takie pieniądze mogliby kupić kogoś takiego, który ma stałą formę, dobrze strzela i po prostu jest dobry, ale no co ja mogę poradzić? Takie mieli zachcianki, tak chcieli, to niech teraz albo płaczą, albo niech się z tego cieszą. Mnie tylko ciekawi, że jak zobaczymy najbliższy turniej, którym najbliższym turniejem będzie, no z tego co widzę to na IEM Cologne, zobaczymy Falcons i G2, to bardzo mnie ciekawi, jak oni sobie poradzą, bo wiecie, na IEM Cologne nie są już takie formacje jak Navi Junior, nie są takie formacje jak Monte, Nine albo Zero Tenacity, tylko tutaj jest już Vitality, mouz, Spirit, The Mongols. Przecież to są drużyny, wiadomo, jak jeszcze Spirit tam się wywaliło w ćwierćfinale chyba, nie pamiętam nawet. No nieważne, ale to są drużyny top 4, które teraz wymieniłem. A jest jeszcze Aurora, Navi, G2. G2 może bym nie liczył, bo oni teraz wiadomo, zmienili tego Hadesa, wywalili Taza, ale to było już pewne wcześniej, więc zobaczymy, jak oni w ogóle będą grali. Ale biorąc pod uwagę inne drużyny i nawet takie drużyny, które potrafią zaskoczyć, to bardzo mnie ciekawi, jak Kyousuke sobie da radę. Naprawdę, bo wiadomo, rating 2.1 ma 1.37. Jest to fenomenalny rating i nie można mu tego odebrać, ale nie można mu też tego odebrać, że ten rating nie jest nabity na właśnie drużyny tier 1, tylko na drużyny tier 3 i jeszcze gorsze drużyny, więc naprawdę nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, ale osobiście będę za niego trzymał kciuki, no bo im więcej dobrych graczy, tym scena jest bardziej ciekawa. Takie jest moje zdanie. Miejmy nadzieję, że nie będzie to zmarnowany talent, że pójdzie do Falcons, oni go ustawią tragicznie, bo po prostu jest za dużo gwiazd i nie chcą przestawić kogoś w taką pozycję, a jego w taką pozycję, żeby po prostu ta większa gwiazda nie była pokrzywdzona. Wiadomo, że to jest konflikt interesów, że nie chcą zrobić tak, żeby ta już grająca, dobra osoba grała gorzej. Ale szkoda mi Kyousuke, że bardziej nie mówimy tutaj o transferze, który może odmienić skład, bo jest taka szansa, że może coś tam wpłynąć, tylko mówimy o transferze, który jest po prostu memem, bo po raz kolejny wydałem kupę kasy i jeszcze jak na przykład wydawali na m0nesy'ego albo na niko, albo na Core Heroic, który no No nie ma co ukrywać, oni dobrze grali, dlatego ich kupili. No to teraz no niestety nie możemy poprzeć tej decyzji niczym, bo to, że ktoś sobie właśnie na tier 3 napierdala, no to nie możemy powiedzieć, że on przyjdzie teraz na tier 1 i będzie robił to samo. Bo są trzy opcje: albo przyjdzie i będzie grał zajebiście i będę musiał cofnąć wszystkie słowa, zamknie po prostu mordę wszystkim hejterom i będzie robił co chce. Druga opcja jest taka, że przyjdzie, nie będzie dawał rady na początku, później będzie grał spoko, no ale wiadomo, nie będzie to fenomenalne. Albo trzecia, że po prostu przyjdzie i będzie flopem, nie będzie w ogóle nic grał. Wiadomo, że można powiedzieć, że jeszcze jest czwarta, że przyjdzie, coś tam będzie, ale jakieś to już jest za skomplikowane na moją głowę, ja już tego nie mówię, ale są trzy dla mnie główne. I boję się, że on przyjdzie i po prostu okaże się totalnym gównem, że to, co pokazywał na drużynach, które są 40 w rankingu HLTV czy tam Valve, albo 30, albo niższe, albo wyższe, to że on po prostu nie będzie w stanie dowieść swojej pewności siebie, swojego aima i swojego movementu po prostu, bo wiadomo, granie online, a granie też na scenie tier 1, gdzie masz kupę publiczności, dosłownie kupę, patrzą na ciebie setki tysięcy osób i tylko czeka, jak jeszcze grasz w takiej formacji jak Falcons, to ty musisz uważać na wszystko, bo tobie coś nie wyjdzie i już wszystkie brudy cię zasypią i już chuj z tobą. Ale zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że po prostu da radę, bo to jest młody chłopak, grał zarobiście, wzięli go do Falcons, więc niech gra solidnie, niech im służy. A na sam koniec możecie zostawić komentarz, napisać, co wy sądzicie o Kyousuke, czy zrobił dobrze, że przyszedł do Falcons, czy to była jego najgorsza decyzja w życiu, jaką mógł podjąć. No i jedyne, o co mogę cię poprosić, to żebyś zostawił łapkę, możesz zostawić ten komentarz, o którym wspomniałem, no i subskrypcję, żebym miał lepszy dzień. A więcej cię nie proszę, jeżeli to zrobisz, to bardzo dziękuję, jeżeli nie, to też jesteś super. Życzę ci miłego dnia i widzimy się w następnym filmie. Siemano!